Dawaj, Kaja, spokojnie wyłap sobie nogę. Ściągaj ręce, zrzucaj ręce na bok. Zrzucaj ręce na bok. I nogi, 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 nogi. Jedną nogę, jedną nogę. Tak jest, trzymaj, trzymaj, jedną nogę, jedną, Kaja, jedną. Łap jedną, jedną, tak, do góry, do góry, Kaja, do góry. Wstawaj. I noga do góry, noga do góry. Do góry, wyżej, wyciągnij i idziesz do przodu mocno. Mocno podepnij drugą, podepnij drugą. Bardzo ładnie, Kaja, jeszcze raz to samo. Tak, masz plecki. Idź po nogę, noga, noga. I idziesz do góry, do góry, do góry, do góry i do przodu, do przodu. Kaja, złap pas, złap pas, dobrze, bardzo ładnie. Tak, tak, tak i Kaja do siebie, mocno do siebie, mocno, idź do przodu, idź do przodu i pas do siebie, do siebie, biodra do tyłu, Kaja, biodra do tyłu, pchają głową. Dawaj, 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 Kaja. Dobrze, tak jest. Nogi podcinaj sobie i do przodu. Dobrze, bardzo ładnie, Kaja. Super. Tak, jest tutaj, nie dajesz się ciągnąć. Idziesz za plecy, do góry, Kaja, do góry. Kaja, do góry, wstawaj, wstawaj. Wstawaj, Kaja, do góry, wstawaj. Idź za nią, idź za nią, Kaja. Tak jest, wyciągaj rękę, wyciągaj. Dawaj, dawaj, Kaja, dawaj. Robi miejsce i za plecy, za plecy. Tak, zapnij, zapnij, zapnij. I nogi, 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 nogi. Tak jest, pięknie, Kaja, drugą nogę dopnij i pas. I na nią wchodzisz, dosiad. Kaja, dosiad, dosiad, Kaja. Do góry, tak. I trzymaj dosiad. Ręce pod pachy, Kaja, ręce pod pachy. Szukaj tam ręce, drugą też wyciągnij. Drugą też wyciągnij. Wyciągnij drugą rękę. Wyciągaj drugą rękę, tak jest, silna jesteś. Pięknie. Musisz wejść, kolano na brzuch, kolano na brzuch, Kaja. I wyciągasz nogę, wyciągasz nogę. Wyciągaj nogę, wyciągaj i dosiad. Szukaj dosiadu, tak, ale wyciągnij nogę, Kaja. Bardzo ładnie, tylko wyciągnij nogę. Jeszcze raz, jeszcze raz, tak jest, wyciągaj, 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 wjeżdżaj, wjeżdżaj w dosiad. Wjeżdżaj w dosiad i wyciągaj nogę, uwolnij nogę, Kaja. Wyjedź się do bocznej, do bocznej, do bocznej knee slide. Nie, wyciągaj nogę. Dawaj, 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 kolano na matę drugie. Pięknie, tak jest. Wyciągaj, wyciągaj, wyciągaj. Do góry, do góry, Kaja, do góry, do góry, do góry. Dlaczego ona nie dostała za sweepa? A za przetoczenie gdzie punkty? Nie było sweepa?
Dobrze, Kaja! Dobrze, Kaja!